Cześć moje koziorożce, zapraszam Was na czytanie tygodniowe. Moje kochane, po pierwsze odwracamy Wasze role, po drugie mm, bierzemy to, co do Was będzie pasowało, rezonowało. Po trzecie zabieramy się do czytania. Oczywiście zobaczymy, co pokażą nam karty na spodzie talii. I teraz tak, macie króla monet, no i masz siedem mieczy. Mhm. Dobra. Teraz powiem tak. Karta rada jest rycerz mieczy dla Was. A tutaj jest wasz cały rozkład. Trzy monety, głupiec i królowa kielichów. Dobra, trzy monety. To jest karta pracy. To jest karta e, też, no i trójkąta. O, tak grzecznie powiem. Ale słuchajcie, tu teraz trójkąty to się już zrobiły w modzie, to jest raz. To tam to już nie jest pierwsza nowość, ale słuchajcie, trzy monety, zacznijmy od trzech monet. To teraz tak, trzy monety yy, przy królu monet, słuchajcie, ci co mają pracę na przykład, to mogą wejść, albo jesteście w współpracy, słuchajcie, z kimś, albo możecie wejść w jakąś współpracę, tak? Jeżeli wejdziecie w tą współpracę, troszeczkę uważajcie, tak? Bo ktoś będzie mm, brał też coś dla swojej korzyści, albo coś was, no, wpierniczy, tak? To jest raz. Wy będziecie chcieli też wejść w coś nowego, ale jest głupiec. Głupiec jest kartą idę i nie patrzę, a wy musicie zatrzymać się i patrzeć, tak? Bo tu karty pokazują, że wy będziecie chcieć y, iść y, z dobrą, y, wiecie, z dobrą wolą, będziecie chcieli się pokazać, a tu masz i będzie na was, wiecie, pułap, jakaś pułapka czy cokolwiek, czy cokolwiek. Musicie na to uważać. I teraz tak, zaczynamy formę miłosną. Jest tu, słuchajcie, może dużo jest, czy mąż, czy żona, czy tam trzecia osoba. Jest osoba, która no, ma jakiś plan. I to jest plan e, związany, że ona pomału będzie go teraz tak realizować. E, to jest plan, e, macie głupca. Ktoś albo chce, po pierwsze, albo wy chcecie iść w nowy początek, a zostawić stary początek, to jest raz. Albo ta osoba, która no, do was chce wrócić, nawet nie mówię, że ma być z wami, nawet nawiązać z wami kontakt, tak? To ona chce wyjść z wami. Ale tu karty pokazują, powiem wprost, Będzie trzeba pracować nad tym. Jeżeli ta osoba chce do Was wrócić, słuchajcie, będzie to wymagało pracy, pracy i jeszcze raz pracy. To jest raz. Jeżeli Wy będziecie chcieli iść w nowy początek, czy w miłości, czy tam wiecie, na skróty do trzeciej tam osoby, to musicie uważać. To jest dwa. Dlatego, że może się coś <clears throat> tam, e, no, no pułapka jakaś będzie, powiem wprost. Teraz tak, rycerz mieczy. Wiecie co, ja to muszę powiedzieć, bo to, co Złoty Tarot widzi, to musi to powiedzieć. Jest jakaś kobieta, która jest w związku. E, ma nerwicę, bo to mi tego wybucha emocjami, jej w głowie się robi kongo-mongo w głowie, e, wiecie, tak? Przez faceta, który się pojawia i znika, to jest raz, a może to być jej mąż, który jest taki, e, powiem szczerze, kuźwa, cięty z języka, taki, no król e, mieczy też jest taki, ale tutaj to jest facet, który się pojawia i znika, taki, no pójdzie e, i powie to, ojej, jak ja takich ludzi nie lubię, słuchajcie, ale no pokazuje mi się tutaj, tak? I tu pokazuje mi się, że ona chce iść w nowy początek. Jeżeli dziewczyno, kobito, chcesz iść w ten nowy początek, weź wszystko, no zrób sobie jakiś plan, taki plan i go pomału, wiesz, wdrażaj w życie, tak? Bo jeżeli pójdziesz tak, to dziewczyno, będzie po tobie. Będą jakieś przeszkody, od razu mówię, tak? To jest raz. Ale karty mówią, te osoby, które chcą zacząć coś nowego, żebyście i szli. Macie intuicję, to jest raz. Jeżeli będą jakieś przeszkody, jakaś osoba was na przykład zatrzyma, czy coś powie, to przemyślcie to, bo to jest osoba, tutaj jest ten wilk, tak? To jest ta osoba jako ten wilk, ta, która chce wam poczekaj. Nie, nie bierzcie tak, dobra, weź przestań, bo ja idę. Nie. Musicie przeczekać, słuchajcie, przemyśleć, wszystko mieć, wiecie, pozapisywane tak w główce, wiem co idzie, bo wy, głupiec to nie jest to karta, tylko że idę w nowy początek. To jest też karta, mam intuicję, jesteście serdeczni, yy, yy, macie tą życzliwość, tą dobroć, tak? Tu karty pokazują. I chcecie iść i walczyć o swoje. No kochani, jeżeli tak jest, gratuluję. Słuchajcie, teraz jeszcze lepszy motyw jest, że je, ten król monet, mi coś ten z królem monet, bo to jest jakiś facet, który no nieuczciwie zagrał, nie był do końca z wami szczery, to jest raz, musiał coś ukrywać albo was okradł, no wiecie, no okradł. Um, To różne są e, tego, tak, bo nieuczciwy to jest też osoba ta, która się pokaz- pokazała w waszym związku. Jeżeli jesteście osobą, macie e, męża, partnerkę i ktoś się pokazał i wiecie, nawet jak piszecie ze sobą, to to już jest nieuczciwe, tak? To jest raz. I ktoś tylko zbierał informacje, a o sobie nic nie gadał, tak? To jest dwa. I teraz tak, co ja chciałam powiedzieć, moje kochane. Aha, już tutaj widzę. Słuchajcie, jeżeli będziecie mieć jakiekolwiek spotkanie z tą osobą, obojętnie, wy tam wiecie tego, to słuchajcie, weźcie coś fioletowego. Najlepsze to jest kwiat, albo jak mężczyzna, czy no mężczyzna, bo jak kobieta, ale słuchajcie, coś fioletowego, tak, ja mam, a to o tym nie powiem, dobra. Jeżeli bierzecie coś fioletowego, to będzie miłość od pierwszego wejrzenia, wiecie? To nie jest, że różę czerwoną jak się dostanie, to, to jest love story. Nie, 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 nie. Ale jeżeli ten mężczyzna wam przyniesie jak, jakikolwiek kwiat, to nie będzie różyczka czerwona, tylko cokolwiek innego. E, takie, no, co wy powiecie, kurczę, co to jest? To słuchajcie, doceńcie to. Doceńcie to, bo ta osoba się bardzo starała um, zdobyć, e, wiecie, bo um, zdobyć, no nie wiem, e, pewną rzecz, czy pewnego kwiata, czy pewną, e, no różne są sytuacje, żeby wam to podarować. Wy to musicie docenić, tak? Tutaj nic nie brać emocjami, bo jest królowa kielichów. O, focha, puszczę, a nie, nie puszczamy. Słuchajcie, miło, serdecznie, a nerwy wiecie gdzie, bo kielichowa to jest ka- karta taka, to jest dobra, okej, ale ona też troszeczkę lekko przesadza, tak? I teraz rycerz mieczy jako rada. Jako rada powiem wprost. Musicie walczyć o swoje. Jeżeli są osoby, które chcą iść w nowy początek, bo mam dosyć starego, słuchajcie, to musicie walczyć o to, tak? Musicie walczyć o swoje. Jeżeli są osoby, które chcą iść w nowy początek, zacząć z, no, z nowym partnerem, czy tam e, z nową miłością, bo jesteśmy sami, a ktoś się pokazał, idźcie i walczcie, tak? No, tu karty pokazują, musicie walczyć o swoje, tak? To jest raz. Słuchajcie, na koniec muszę powiedzieć, że dostaniecie jakąś nagłą wiadomość. No, to będzie... O, słuchajcie, jeżeli będzie to nagła wiadomość, to nawet przez y, internet ktoś się do was y, odezwie tak y, Facet, który się pojawił i znikał, wiecie, i tak non stop, dajcie jemu kopa w tyłek, dobra? Dajcie jemu kopa w tyłek, niech on sobie idzie, bo on będzie wam robił kongo-mongo w, w głowie, naprawdę. To już tego. I on będzie taki cięty z języka, że uuu, dlatego dajcie jemu kopa w dupę, niech sobie idzie, a do was naprawdę przyjdzie osoba taka, e, no powiem szczerze, szczera, osoba, która ma intuicję i wy to macie intuicję, tak? Bo tutaj głupiec to, słuchajcie, głupiec to nie jest y, karta głupca, że idę i nie patrzę. O, o, kochani, w głupcu jest jeszcze wiele, wiele innych y, rzeczy y, do, zoba- do zobaczenia, tak? E, słuchajcie, ja wam życzę wszystkiego dobrego, bierzemy to, co do was pasuje. Jeżeli nic nie pasuje, no to słuchajcie, słuchajcie, może następne czytanko będzie do was pasowało. Słuchajcie, to jest energia, ona się przesuwa, tak? Jeżeli w tym tygodniu się u was nic, nic nie zadziało, to się zadzieje za na przykład za dwa tygodnie, ale coś będzie, a wy już w główkach wiecie, co chcecie, czy chcecie nowy początek, czy chcecie konkretną pracę, czy cokolwiek, wszystko wy wiecie. Moje kochane koziorożce, ja wam życzę wszystkiego dobrego i zapraszam was na kolejne czytanko.